Pan Jarosław Kaczyński wyprowadził kozę, jednak to była tylko bitwa, a wojna dalej trwa. Bardzo wam dziękujemy za to, że tak licznie wszyscy zebraliśmy się tutaj dzisiaj. Ja, szanownym państwu, przeczytam jedną relację, zatrważającą relację, która uzmysłowi nam, w którym miejscu jesteśmy. Tego dnia w szkole było 15 dzieci w wieku od 4 do 14 lat. Podczas nalotu próbowały uciec na piętro. Następnie oddzielono je od rodziców i przesłuchiwano indywidualnie przez 4 godziny. Policja zastosowała taktykę zastraszania, mówiąc dzieciom, że zostaną umieszczone w domach dla nieletnich, jeśli odmówią podania swoich nazwisk. Mienie, w tym przybory szkolne, zostaną skonfiskowane i zostaną zwrócone po przeprowadzeniu dochodzenia. Szanowni Państwo, zgadnijcie, czy to jest kartka z kalendarza z czasów II wojny światowej? Nie. To jest nalot niemieckiej policji na niemiecką szkołę w poszukiwaniu dzieci, które nie noszą maseczek. Czy to czeka nas w Polsce?
Nie! Nie!
To czeka nas w Polsce, jeżeli nie będzie takich ludzi jak wy, takich partii jak Konfederacja, takich ugrupowań jak te, które są tutaj z nami. To również nas wszystkich czeka, dlatego bardzo mocno wam wszystkim dziękuję za to, że jesteście aktywni, że jesteście świadomi, że chce wam się walczyć z tym wszystkim. Dziękuję bardzo. Druga sprawa, szanowni państwo, w jakim momencie jest procedowany lex konfident? Otóż jest on procedowany wtedy, kiedy Wielka Brytania, Irlandia, Hiszpania, Dania, a dzisiaj Finlandia odchodzą od restrykcji, odchodzą od paszportów szczepionkowych, odchodzą od całej tej degrengolady, którą niesie za sobą lockdown i segregacja sanitarna. A pan Kaczyński wprowadza nowe rozwiązania po to tylko, aby przykryć realne problemy Polaków. Aby przykryć inflację, przykryć drożyznę, przykryć to, że coraz gorzej nam się żyje z dnia na dzień. Dzisiaj minister zdrowia Wielkiej Brytanii ogłosił, że Wielka Brytania rezygnuje z przymusu szczepień na COVID-19 dla medyków. A co dzieje się w Polsce? W Polsce od 1 marca będą prześladować medyków. Już prześladują nauczycieli, prześladują służby mundurowe, będą prześladować medyków. Hańba! Hańba, panie Kaczyński! Hańba, panie Morawiecki! Nie pozwolimy na to! Stop segregacji sanitarnej!